Cześć wszystkim. Chciałem dzisiaj pokazać, słuchajcie, C F Moto pięćset z dwa tysiące szóstego roku na serwisie u nas, e, które jest e, z pierwszych wypustów e, C F Moto na świat. E, zobaczcie, że ma sztywne poduchy, nie ma tutaj poduszek, e, tak jak w późniejszych wersjach były. Tutaj jest mocowany na środku, także też jak ktoś tam pyta czasami o mocowanie górne, on już jest dawno niedostępne i nawet w tych nowszych rocznikach to już w ogóle C F Moto zrezygnowało z tego. E, to chciałem wam pokazać, że ma przebiegu ile? Zaraz zobaczymy. dwa osiemset. I słuchajcie, dwa osiemset ma przebiegu. E, teraz nim regulujemy zawory. Po raz pierwszy w historii ktoś, my będziemy to regulowali, ale chciałem pokazać, dlaczego pierwszy raz regulujemy zawory. Dlatego, że żeby odkręcić bak w nich, e, trzeba wywiercić dziury. A wiecie dlaczego? Bo jak quada kiedyś robili w fabryce, to zakładali najpierw bak, elementy, później plastiki na sam koniec, ale nikt nie przemyślał, że będzie kiedykolwiek regulacja zaworów, znaczy powinna być regulacja zaworów, że będzie trzeba ten bak odkręcić. No generalnie można by tu tam jakoś podejść, ale powiem wam, o co chodzi. C F Moto później w plastikach fabrycznie robiło te dziury. Także my zrobiliśmy już te dziurki takie, poprawiając można fabrykę, która później poprawiła sama siebie. No i wyciągnęliśmy teraz bak, no i będziemy regulować e, zawory. Będziemy gaźnik też regenerować, wyczyścimy go, e, blokadę prawdopodobnie też ma, więc zaraz zobaczymy, czy ma tu blokadę. Jak tak, to tutaj jest taki bolec i trzeba go po prostu uciąć. I wtedy ma powyżej czternastu i pół kilograma, bo tak to jest do czternastu i pół kilograma, jak macie z tą blokadką. No i teraz jeszcze chciałem coś, taką ciekawostkę powiedzieć. Quad, który ma osiemnaście lat i można na przykład kupić nowy zbiorniczek. Zobaczcie, nówka sztuka teraz przyjechała do mnie z fabryki. E, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok produkcji tego zbiorniczka. Do quada, który osiemnaście lat temu wyszedł, więc zobaczcie, że części macie do tych quadów i motocykli, które są teraz od jakiś czas motocykle, więc się nie martwcie o części, bo mm, nie wiem, no jak kupujecie w jakimś niepewnym miejscu albo serwisujecie, no to wiadomo, części nie będzie, no jak mają skutery, hulajnogi e, i inne kosiarki, kongo bongo na placu, to wiadomo, no. A jak na przykład serwis, który mój się specjalizuje w C F Moto, to zawsze będzie miał części, bo mamy dojścia pewne nawet do fabryki, żeby mieć takie fajne e, zbiorniczki. Więc wymieniamy zbiorniczek, bo tutaj wiadomo jest jakaś e, założona, e, założony korek. Poza tym tutaj już się trochę wygrzał, więc wymieniamy mu na nówkę, będzie też pięknie wyglądał. Więc chciałem Wam taką ciekawostkę powiedzieć o pierwszym C F Moto na świecie. Zobaczcie, to są takie lampy właśnie jaja. Jajka na to mówimy. Lanos. Niektórzy mówią lanos na niego. Że miały poduszki sztywne i było mocowanie górne e, też tego silnika. Później C F Moto zrezygnowało z tego i zastosowało poduszki już normalne na gumie. Więc można powiedzieć, że C F Moto generalnie rozwijało się, rozwijało, zmieniało, więc jak widzicie, czasami inny rocznik może mieć już jakieś zmiany. Ja Wam pokazuję właśnie z pierwszego wypustu i jeździ do tej pory, nie? Silnik C F sto osiemdziesiąt osiem, Jest na tutaj napisane, że jeden przecinek dziewięć litra oleju, a tak naprawdę wchodzi dwa tysiące trzysta. Lejemy mu trochę więcej. Fabrycznie jako nowe kiedyś jak sprzedawaliśmy i generalnie lubią brać olej. Nawet jako nowe brały, więc nie martwcie się tym. Po prostu kontrolujcie ten olej przed każdą jazdą. Po każdej jeździe też kontrolujcie, ale przed każdą jazdą jednak sprawdźcie ten olej, żeby jednak był i wlewać mu pod korek. On lubi pod korek, szczególnie żeby tutaj jest ten stator, on musi też być zanurzony w tym oleju i mieć więcej, dlatego że jak jest na małej ilości oleju, to potrafi smażyć go i takie czarne są te statory, więc polecam lać pod korek olej tutaj w tym silniku pięćset. Także jak ktoś się zapyta, ile oleju, pod korek lejcie i nic się nie będzie działo, spokojnie. No to tyle. Jedziemy regenerować gaźnik. A jeszcze jedną mogę Wam ciekawostkę taką sprzedać, że jeszcze raz powtórzę, chiński quad to jest, produkowany w Chinach, dwa tysiące szósty rok, a zobaczcie, jaki gaźnik montowało C F Moto. Mikuni i co tu jest napisane po prawej? Made in Japan. Więc osobniku, który mówisz, że Chiny, Chin, Chiny to słabo, że C F Moto to chińskie badziewie, to Ci powiem, że ten gaźnik Mikuni japoński był montowany również w Suzuki L T Z, również był w Grizzlakach, więc e, zobaczcie, tu jest B S R trzydzieści sześć na osiemdziesiąt dziewięć. To jest markowy gaźnik, który, uwaga, dzisiaj, na przykład jak chcecie kupić taki używany albo nowy gaźnik, nowy, najlepiej nowy, są produkowane oczywiście te gaźniki, tysiąc dwieście złotych kosztują. Dlaczego? Bo nie są chińskie, bo są japońskie. Na przykład wentylator, który jest tutaj, jest firmy Panasonic, też japoński. Więc tak jak mówię, część komponentów wcale nie znaczy, że jest z Chin. Po prostu C F Moto też musiało dobre rzeczy włożyć, żeby to jeździło. No i ten osiemnastoletni quad do tej pory jeździ. I części są do tej pory produkowane. Po najmniejsze rzeczy. Głowice, cylindry, tłoki, napinacze, zestawy napinaczy do gaźników, gumy od dolotów, paski napędowe. Wszystko to jest. Nawet te gumy, liczniki, teraz są obudowy. Wszystko jest tak naprawdę. Jak czegoś nie ma, czeka się około trzech miesięcy i fabryka produkuje. Tylko trzeba zamówić, wiadomo, jakąś większą ilość sztuk. dziesięć, dwadzieścia i wtedy naprawdę to przychodzi. Naprawdę, na serio. Tylko trzeba chcieć. Więc jak macie problem z jakąś częścią C F Moto, napiszcie do nas. Tylko wiadomo, no trzeba zebrać ilość osób, żeby daną rzecz wyprodukowali, jeśli nie ma rzeczywiście w Europie na magazynie. A tak to jest, tylko trzeba chcieć. No i tyle. E, działamy w serwisie. Ja zapraszam na, na, na ten kanał, oglądajcie filmiki, wchodźcie na naszego Facebooka, na Instagrama i zobaczcie, jak e, pracujemy z C F Moto e, w serwisie, bo jesteśmy serwisem. A osoby, które chcą kupić quada, to polecam jak najbardziej wybrać y, serwis i, i wtedy możecie u nas kupić quada i nie ma problemu, z, że macie wszystko, czyli części, klocki, jakieś te tarcze, wszystko komplet do quada. Bo jak się kupuje, tak jak mówię, w jakiejś firmie, gdzie jest wszystko i powidło, to później właśnie czyta się jakieś opinie, że nie ma części. Więc kupujcie quady w serwisie, najlepiej właśnie jak u nas, C F Moto z możliwością kupienia i wtedy wszystko jest.